O, nie wszło.
O Jezu, ale to szybkie.
Oj, zjebałem start.
No, to jest szybkie. I przypominam, nie ma kolizji, możemy się dotykać. W tej fizyce zauważyłem, że na pewno auta są bardziej skrętne na tym bonusowym silniku.
O Jezu, nie ogarniam tego <laughs> za szybko. Wczoraj z parę znajomymi byłem w Funhouse'ie w Katowicach, tam to jest takie muzeum, co tam mają sprawne flipery i te maszyny arcade.
O!
Jeszcze tam ogólnie dwa piętra mają, więc tam łącznie jest 150 flipperów.
Sporo.
Wiadomo, kilka z nich tam wiadomo nie działa, więc są tylko tak na pokaz, ale znaczna większość z nich jest nadal w pełni sprawna i można pograć. Ogólnie fajnie też jest z biletami, bo fakt, może bilet kosztuje 65 zł, ale go kupujesz na cały dzień. Wiadomo, wszystkie flipery i arcade'y mają wywalone żetony, więc grasz po prostu ile chcesz. No i ogólnie tam dostajesz taką wtedy opaskę, co właśnie tam z tym kodem, więc możesz nawet wyjść, gdzieś pójść i potem jeszcze wrócić, jak jeszcze będzie otwarte, nie? W tym samym dniu.
Aha.
Fajne.
Prawdę mówiąc, te 65 zł to nawet nie jest dużo, jak za to, co jest faktycznie oferowane i no jak ten bilet działa, nie?
Jak tam jest tyle fliperów, to ty nie jesteś w stanie w jeden dzień tego wszystkiego ograć.
Znaczy to najpierw byś musiał tam już przyjść, jak jest otwarte i wyjść dopiero jak będzie zamykane, nie? Czy jakoś tam koło, czy jakoś tam od 13 do 22, nie?
<laughs> No my we Wrocławiu mieliśmy dwa takie arcade'y. Byliśmy w obu.
Mhm.
Jeden był takim muzeum starych gier i komputerów, więc tam były jakieś tam stare konsole, jakieś też kilka automatów i to też było takie, że tylko płacisz za wstęp i masz wszystko za friko, tak jakby. A jeszcze była taka druga siedziba bardziej komercyjna i tam nie było nic retro, ale były ogólnie takie nowe arcade'y, że były jakieś indie gierki na przykład przerobione na maszyny. No i musiałeś płacić takimi specjalnymi żetonami, które kupowałeś
Aha.
Oj!
jakby w kasie. I to było strasznie drogie, bo tam wychodziło chyba za jeden run około 2 złotych w ogóle, nie?
Mhm. No ale jakby nie patrząc, no tak kiedyś to działało w sumie, nie?
No, to prawda.
Czy to było po prostu wstęp do tego, że jak chcesz grać, to po prostu płać?
To był wstęp do otwierania lootboxów w strzelankach.
Jest!
Nie, to był wstęp do gier usług. <laughs>
Tak.
Kocham lootboxy.
O matko.
Kurwa, znowu.
Ciężko, ciężko.
No ale tu gaz bardzo szybko wchodzi, no. A zwłaszcza na arcade, no to między innymi tam był na przykład Metal Slug, Street Fighter 2, nawet była ta pierwsza gra, czyli ten Pong.
Kurwa, strasznie.
A wiesz, że ja zbagowałem tego Ponga?
Ale
<laughs>
<laughs>
Wykręcił pokrętło poza skalę.
<laughs>
Nie, tak jakoś się piłka ułożyła, że w takim samym kącie się po prostu odbijała i po prostu punk się sam przechodził.
Że w tamtych latach gry miały bugi, co?
No.
Exploity? Przed erą AI i vibe codingu?
Cheaty?
No był jeszcze...
Ja nadal nie wiem, co to jest vibe coding.
Vibe coding to jest udawanie, że jesteś programistą, mimo tego, że ciągle pytasz Copilot, jak co wpisać w kod.
Czyli jesteś Pirate Software? Znaczy co?
To <laughs> wszystko automatycznie ci się uzupełnia, ty tylko zadajesz prośby. <laughs>
Nie, pochwali, albo jak on, pochwalić się DRM-em, żeby następnego dnia został złamany. Dobra, ale na singlu chyba będzie katastrofa, jak ja dojdę do tych już tych takich szybkich.
2280 odblokujesz, jak przejdzie wszystkie 218. I te foldery.
Mhm. Bo na tej trasie jest tragedia, no.
Dostaniesz tą kategorię, dostaniesz tą małe auta, co jechaliśmy.
Mhm.
I oddzielna jest chyba też kategoria na drifty i na dragi. Kurde. <laughs>
Okej, to nic nie daje.
Nie siadło w ogóle.
Nic nie dało i tak.
To też taka ciekawostka, bo ta fizyka, którą teraz używamy, to ona miała być domyślnie w Ballistiku, zanim gra się nazywała Ballistic.
Mhm.
A dopiero potem uznali, że w sumie jak ta gra ma bardziej stylistykę pierwszych Wipeoutów, to spróbują przebudować fizykę na te stare Wipeouty, a tą zostawili jako bonus. I teraz dopiero w tej wersji 1.4 zaczynają inwestować więcej czasu, żeby jakieś specjalne tory pod tą fizykę robić.
Łatwo się wyjebać tutaj.
No, na tym zygzaku.
Znaczy, no to jest w sumie łatwiej niż na poprzedniej, bo jest...
Fuck.
O, nara. <laughs>
Jak się trzyma ten bot na drugim?
Strasznie ciężko jest zmienić kierunek w tym statku.
No.
7 km.
W sensie on jest bardzo taki ciężki. Się bardzo długo zmienia ten kierunek.
No tak, ale po to masz te silniki boczne, żeby szybciej skręcił.
Względem innych. Nie, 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 to my o innych rzeczach mówimy. Ja mówię zmiana kierunku. Z lewej do prawej, tak maksymalnie. Od lewej do prawej masz duży delay.
A, że... Okej. O, ale błąd zrobiłem.
Że są ostatnie, bo na razie nie ogarniam kompletnie tej prędkości.
Okej.
Jest, udało się.
Znów nie trafiłem.
Działa tak samo start, jak w tamtej fizyce, tylko jest ciężej po prostu trafić.
Ojej.
To chyba jest niska grawitacja dodatkowo na tym torze. To się trochę inaczej auto zachowuje. Łe, jaki zakręt!
No.
Były strzałki.
Nie, no znowu nie trafiłem.
Jest!
Jak skończymy ten sezon, to będziemy na Discordzie pisać, co proponujemy.
A czy jeszcze Flatout został, nie? Czy co tam jeszcze jest?
Tak. Flatout nam tylko został jeszcze.
A tylko?
<laughs> To co, tym razem symulator.
<laughs> No, taki Project Cars na przykład. <laughs>
O.
Nie, Ray 07.
Ty no, ale tak szczerze, to nieironicznie Race 07 nie był aż taki zły. Tylko z botami ciężko było się dogadać.
To może pierwszy Dirt? Bo mnie tam w sumie ciekawiłoby, jak tam te multi wyglądało.
A na symulację to totalnie nie mam pomysłu.
No chyba że zliczam Bruce Rally zrobić na wzór z Colina 2.0, jak my to mieli, to jaki miał.
A w Rally Sim Fans się nie da jakoś ustawić takiej ligi, że się zapisuje do niej?
Da się.
Nie sprawdzałem tego, więc wiadomo, to trzeba by jeszcze obczaić, czy może da się jakoś tam jakieś lobby zrobić, czy coś.
Bo wiem, że w Dirt Rally się dało zrobić ligę.
Da się.
Że się zgłaszało się i czasy się submitowało.
Da się zrobić sesję.
Jak to wtedy działa rajdowo? Bo masz te oficjalne rajdy, które były w grze i masz te takie dodatkowe etapy społeczności, ale one nie są podzielone na rajdy.
No, musisz sam sobie ustawić jakby jakie chcesz te etapy w danym rajdzie.
A, okej. Okej.
No ciężko tu ten perfekcyjny start zrobić.
Oj!
Au.
No i znowu!
<laughs>
Nie w tą ścieżkę.
No i z moich obliczeń, nie wiem czy mówiłem, Flatout 3 tygodnie będziemy grać, żeby tak wszystko obczaić, co tam jest.
Spoko.
Nie wiem, cię tak przerwało, że dobra, zrozumiałem tygodnie, tylko ja zrozumiałem najpierw, bo tak jakoś przerwało i było Flatout 3 i ja takie, co?
<laughs>
<laughs> No gramy Flatout 3, nie wiedziałeś?
A to multi w ogóle miało?
Nieistotne.
Może miało, ale czy działało?
Czyli Mansai to potem też będzie się okaże niedoceniony gem?
Możliwe. Po prostu gracze nie byli na to gotowi.
No tak kiepską grę to chyba nikt nie był gotowy z tym Mansajem.
Ale słuchaj, ale to przecież od twórcy GTA to musi być majstersztyk.
Ale chyba, sądząc po Mansai, to on chyba GTA 1 tylko tworzył. To tak samo jak Pirate Software niby 7 lat w Blizzardzie pracował, a jak zaczęli przeglądać, jak on kod robi, to on chyba tam tylko kawę roznosił. To wiem co na przyszłą ligę. Jeśli będzie ten emulator serwera do The Crew 1, to The Crew 1 na liga będzie.
Kurde, ciężko będzie chyba to zrobić w ogóle ligę, bo to trzeba będzie jakoś te tory przygotować? Wybrać jakoś, ustalić, żeby zawsze było tak samo? Lobby ustawić tam chyba z 4 osoby jest max.
A, no tak, tak, bo tam chyba było zawsze losowanie trasy, zawsze było chyba.
Tak mi się wydaje. W sumie w Horizon 5 można by było zrobić, bo tam chyba lobby na 12 osób można postawić. I można by wtedy wziąć te najdłuższe wyścigi, pojechać, te Goliaty i inne. Umówić się, że wszyscy jedziemy autami tej samej klasy.
I stokowymi.
Stuningujemy sobie je na przykład na max punktów.
No akurat wszystkie Forzy na Xboxie mam, bo jednak jest stabilniej no, z tymi grami. Tylko no wiadomo, będę musiał w tym momencie tam Game Passa kupić, żeby mieć te cholerne online.
Online.
No to Horizon 5 nie masz? Na Xboxie?
Ale no online muszę mieć, nie?
Online services.
Aha, musisz tego plusa
Znaczy jakby
To może konsole są.
kupić, tak?
No.
Gold, bo Golda już nie ma stricte, tylko musisz mieć Game Passa, musisz kupić od razu, nie?
Aha.
Żeby mieć Golda. Nie da już się samego Golda kupić osobno.
Lol.
Ale w sumie też kolejna taka patologia, jeżeli chodzi o Forzę 4 i 5, i to w przypadku Linuxa jak się ma, to jak chcesz na multi pograć, spoko, tylko trochę sodów zaczyna się, jak chcesz dodać do znajomego do sesji, no bo w tym momencie na Linuxie nie masz tego Xbox Appa, nie?
Jakbym na przykład miał aplikację na telefonie, to nie będzie żadnego powiadomienia? Ale to chyba nie musi być tak, że zawsze host poczekalni musi zapraszać. To chyba ktoś ewentualnie za mnie mógłby zaprosić. No, kiedyś to był straszny burdel z tymi aplikacjami.
O, żeby kiedyś tylko to było.
Był Microsoft Store, potem był Xbox Windows Store, potem był asystent konsoli, asystent Xbox, asystent kontroli rodzicielskiej Xbox, potem wszedł ten Xbox App, Halo 5 miało swój własny launcher, Halo Wars 2 miało swój własny launcher, który odpalałeś <laughs> przez Microsoft Store. Forza Horizon 3 działała tylko przez Microsoft Store, musiałeś mieć ją pobraną przez Microsoft Store, nie przez Xbox Appa.
A to tylko ten ekosystem gamingowy. Teamsy, kurwa, ich enterprise'owe oprogramowanie do stawiania tej, robienia obrazów systemów. Kurwa mać.
Ale w ogóle powiem ci, że ich biznesowe oprogramowanie to w ogóle teraz takie straszne gówno jest, że nawet sam Office, który no nie ukrywajmy, większość ludzi zawsze chciało mieć Microsoft Office pakiet w komputerze wgrany, nie jakąś
Nie chcecie tego dotykać.
No.
alternatywę, tylko zawsze Office. A teraz coraz więcej ludzi te googlowskich używają w przeglądarce, bo działają. A <laughs> Office teraz jest tak zjebany, że jak chcesz znaleźć coś konkretnego, jakąś opcję, to nie znajdziesz. Bo to jest wszystko pochowane w jakichś dziwnych ustawieniach zaawansowanych. I OneDrive w ogóle fatalnie wygląda. Widziałem tą przemianę, bo my w pracy używamy OneDrive'a.
Ja ci powiem, od dawna już OneDrive'a nie, nawet nie wchodziłem, to nawet nie wiem, jak wygląda.
No my niestety używamy w pracy i jest masakra.
Też nie mam pojęcia.
Oj, ciężki to był tor. Au. Pit z lewej. O cholera. Nawet za bardzo nie ma kiedy nitro użyć.
Nie zgadzam się.
No może była jedna prosta.
Również się nie zgadzam.
Dwie. <laughs>
Również się nie zgadzam.
Łe?
Nie tylko na prostych możesz nitro używać.
No na zakrętach też można, ale dobrze jest mi bez używania na zakrętach.
Ciężki tor.
Oj. Całą ścianę przeciąłem.
Nie.
Oj! No. <laughs>
Blisko było.
O, ja też.
O, śmiesznie to wyglądało.
Ale mokry pad. Znowu spadłem.
Poślizgnął się na padzie.
Co ty
Mało widoczny, zdawał się z czernią.
Jezu, wypadłem.
Fuck.
Perfekcyjne starty nie istnieją, nie mówicie mi, że nie istnieją.
O, Distance, zapomniałem w ogóle o tej grze istnieje. Przecież Distance jeszcze jest fajny do multi.
A co to?
Coś jak Ballistic, tylko możesz latać też autem. To może bardziej jak Trackmania, o. I tam jest taka mechanika, że wszyscy jadą tym samym autem. O.
Aha, tu.
Wszyscy jadą tym samym autem. Prędkość, akceleracja jest bardzo szybka, więc wszyscy jadą dość liniowo, jeżeli chodzi o prędkość. Jedyne co to nitro masz i prawie cały czas jedziesz na nitrze. I nie możesz przepalić jakby auta, bo on w przeciwnym razie wybuchnie.
Mhm.
Więc musisz tak używać nitro, żeby pasek się na maksa nie wypełnił.
Mhm.
No i są na mapie takie specjalne strefy do latania, gdzie wyciągasz skrzydła i latasz samochodem. I to jest taka bardzo specyficzna gra wyścigowa, bo tam nie trzeba przejeżdżać w ogóle przez checkpointy. Wystarczy być jak najszybszym na mecie. I jak się ogląda na przykład rekordy świata na jakichś torach, to ludzie to przechodzą w kilka sekund, bo czasami na mapach są easter eggi i są poukrywane na przykład teleportary, które skracają tor.
Aha.
To jest trochę słabe, że nie ma tego wymogu checkpointów.
Oj!
Uuu.
O, się odbiłem.
GG.
No,
Jakie drzewka śmieszne. Au, au. Ale miałem blackout w głowie. Mam wrażenie, że ten okrążenie takie króciutkie było. Za moich czasów to były długie okrążenia, a teraz to nie ma.
tylko okrążenia, wyścig krótki jest.
GG!
Co?
<laughs> Co się tam stało?
Nic, nic, nic się nie stało.
Okej.